Od samego rana przyłapaliśmy burmistrza gminy Konstancin-Jeziorna, pana Kazimierza Jańczuka, który jest tutaj nad rzeką Jeziorką w Konstancinie-Jeziornie. Panie burmistrzu, co to za akcja dzisiejszego poranka?
No, jesteśmy w centrum miasta Konstancin-Jeziorna, nieopodal tutaj y, takiego terenu zabytkowego Starej Papierni i chcemy ten teren w rozwidleniu rzeki Jeziorki doprowadzić do kultury, tak mówiąc na skróty. Y, czyszczą dzisiaj ten teren służby Zakładu Gospodarki Komunalnej. Zaprosiłem do współpracy druhów Ochotniczej Straży Pożarnej i udało się namówić także organizatora spływów kajakowych, pana Jacka Andrzejaka, który jest razem z nami i wszystko, co w wodzie jest i niepotrzebne, wyciągamy na ląd i odsłaniamy piękną naszą rzekę.
Jaki jest cel dzisiejszej akcji? Czy to jest związane z wielką akcją czyszczenia rzeki Jeziorki?
No, można i tak powiedzieć, ale to jest jedno z zadań, które będziemy po prostu sukcesywnie realizować przez cały rok. To nie jest akcyjność, ale piękna pogoda dzisiaj powoduje to, że możemy to y, bardzo ładnie wykonać i będziemy dążyli, żeby ten teren był terenem rekreacyjnym, by ludzie, mieszkańcy nasi, goście mogli tutaj przebywać. A spływy kajakowe, które są tu organizowane, tak powiem, spływy kajakowe są dowodem na to, że ta rzeka już jest czysta i one praktycznie od pierwszego maja codziennie na tej rzece będą się odbywały.
Dziękuję bardzo. My cały czas przyglądamy się pracy strażaków i Zakładu Gospodarki Komunalnej, a Państwo sami zobaczą, jak odsłania się rzeka Jeziorka.